Serdecznie, moi drodzy, moi mili, w kolejnym odcinku powrotu Juventusu, tam potęgę, powrót na szczyt Juventusem, tak się ta seria powinna nazywać. Moi drodzy, moi mili, w ostatnim odcinku było dobrze, więc czas teraz przejść do meczu z Lazio Rzym. Jesteśmy liderami, ale Milan tego meczu nie grał, więc mamy Milan tam jeden zaległe spotkanie. Trudno. Załadujemy selekcję Tom. Pyk. No tak, wiem, że też się nie ma w klubie i muszę kogoś tam wsadzić. Wsadzę, no, Ruganiego. <laughs> Wsadzę, to brzmi, dziwnie brzmi. I Milik nie może powiedzieć, bo ma uraz. To pojedzie ten pan. Jakoś tak wyjdziemy. No Cuadrado tutaj wejdzie, bo tak szczerze nie chcę się grać tym Danilo. Cuadrado tutaj. I co? I to. I gramy tak. I co? I gówno. To jest mecz z Lazio, więc to jest już cięższe takie spotkanie. Ale no, mamy szansę oczywiście na zgarnięcie 3 punktów. No na to na pewno liczymy, liczą nasi kibice, liczymy my też, żeby wygrać dzisiaj z Lazio i zdobyć 3 punkty. Chiesa, McKennie, Pogba, Di Maria uderzył, ale nie najdokładniej. Teraz Chiesa, Wrzuta, McKennie, Sandro, ajajaj. Rabiot, McKennie, Chiesa, Sandro, coś się tam sędzia dopatrzył. VAR. Dobra. Wchodzą, wchodzą, wchodzą. Dobrze, Szczęsny. Patrzę godzinę, widzowie. Pu, pu, pu. Pu. Rabiot w locho, ale to rozrzucenie piłki było słabe. Oj, oj, problemy. Tu też muszę zmienić tą samą rzecz, co zmieniłem w karierze Tottenhamem. Nie chcę tego, bo to potem źle nam wychodzi. Na złe idzie to potem, więc lepiej, żeby tego nie ustawiać. Bo potem płaczemy, że coś tam nie wychodzi. I co? I gówno. <laughs> Ale elokwentna rozmowa.
Dobra. Oj. Dobra. Już tam gola widziałem. Dobra, brawo Sandro. Chiesa. Ale ładnie powinno się wychodzić z taką akcją. W ogóle, porównując te cele, które mamy w Tottenhamie, a tutaj. Tutaj mamy wygrać ligę. Tam dojść do półfinału Ligi Mistrzów, co jest moim zdaniem abstrakcją. Patrząc na to, jak wygląda nasza jedenastka, to dziwne, to dziwne. Chore, chore są te wymagania ze strony zarządu Juventusu na ten sezon. Duża presja się na nas od razu kładzie, bo wiecie, nie zrobimy żadnego, to będziemy musieli się pożegnać z tym miejscem. Moise Kean, brawo! Ostatnie minuty i dobra zmiana, dobre wejście i strzela. No, taki Nico Williams z Tottenhamu może się zrobi z niego, z naszej kariery tej drugiej. Mi się lepiej na razie gra tą karierę Tottenhamem, ale no wiadomo, tutaj też trzeba usiąść i się przyzwyczaić do tego. Dobra, wygrywamy z Lazio na Stadio Olimpico w Rzymie. No, jesteśmy liderem. Jesteśmy liderem tabeli, 10 punktów. Właśnie, co odpowie na to Milan, bo Milan jeszcze tego meczu nie grał. Znowu Chiesa w drużynie tego, nie, w drużynie miesiąca. Chiesa. <laughs> Ja pierniczę. No okej, miejsce będzie w tej drużynie miesiąca. Tak, Milan remisuje. Milan traci punkty. To jest bardzo ciesząca informacja, bo teraz my możemy odskoczyć bardziej. Ale i tak Milan ma ten jeden mecz zaległy. Ale odskakujemy bardziej. 3-1. Wygrywamy z Sampdorią. Więc kolejne zwycięstwo przypisujemy do konta. Już 3 punkty przewagi nad Bolonią. Nad drugą Bolonią, nad 4 nad Interem. Bardzo ładnie to się na razie układa w lidze i nie powiem, że nie, bo to wygląda bardzo dobrze. I jeśli mamy tu mówić o odbudowaniu, powrót na szczyt Juventusem, to wychodzi to nam bardzo dobrze już w pierwszym sezonie. No ale zobaczymy, jak to będzie. Pamiętajcie, że te pieniądze, które dostajemy, no niestety, no nie są aż tak duże. Czas na mecz z Manchesterem City, czyli zaczynamy już grupę Ligi Mistrzów. Ja obejrzę ten mecz, pomimo że to jest mecz u siebie, ja obejrzę to spotkanie, bo fajnie by było zacząć Czemu Kenny nie może być w tym meczu? Ja pierdolę, co wy tam macie za klauzuli wpisane? Nie no, co ty, tego nie będę sprzedawał, bo ten jest dobry. <laughs> Load Selection Juventus. Napiszcie w ogóle w komentarzach, czy byście chcieli zobaczyć na przykład karierę w FM23. Na 22, sorry. Może zobaczymy taką karierę kiedyś. Nie wiem, choć się domyślam. Nie, w sumie tak się nie domyślam się. Dobra, to jest mój skład, którym wyjdziemy na to spotkanie. Jedziemy z Coxem. Ja z Coxem bym nigdy nie grał. Panowie, no spokojnie, to jest tylko Manchester City albo aż. Chociaż ta nasza forma jest naprawdę bardzo dobra w lidze, więc fajnie jakby to było potwierdzić w meczu Ligi Mistrzów. Guerrero gra w City. Lamptey, co oni za transfery zrobili? Tego znam, ale Lamptey? Pierwszy słyszę, kim jest Lamptey. On w Brighton grał? Czy źle kojarzę? Bo nie wiem, kim jest Lamptey, to naprawdę. Tak wiem, że ja się przyzwyczaiłem, że widzę czat. W ogóle mam takie coś zrobić, żeby zrobić streamy. Streamy na Twitchu, karierę byśmy robili i potem byście mogli obejrzeć tą karierę. Będziecie mogli najpierw obejrzeć wcześniej na streamie i mi doradzać, a potem będziecie mogli zobaczyć to na kanale. Ale czy to się sprawdzi? Zobaczymy. Bardzo zobaczymy. Na razie robimy to, co robimy i wątpię w to, że to się zmieni w najbliższych odcinkach. Kilkudziesięciu też wątpię w to. Ale zobaczymy. Chiesa, teraz ładne zejście. Z tą akcją. Pociągnął tą sytuację. <laughs> Pociągnął, wiem, że brzmi bardzo dziwnie. Chiesa, panie sędzio, faul. No, myślałem, że gwizdnie. No City nie oddało żadnego strzału. To jest też dziwne. Ładna klepa, Vlahović! To trzeba było wykorzystać. Poszła ładna klepa. Mamy jeszcze rzut wolny do sędzia strzelić. Di Maria. No tak średnio bym powiedział. No tak średnio. Coś się z Gattim dzieje. A Gattiego zdejmę, bo się boję, że mi tutaj czerwoną wyłapie. Bonucci wejdzie, bo to jest pewność, którą wprowadzę na boisko. Coś bym zmienił no Chiesę. Na razie nie, ale się boję, że tą czerwoną by wydropił, a na następnych meczach on będzie nam bardzo przydatny. Więc na razie zostawimy tego Fede Chiesę, ale będziemy mogli myśleć nad zmianą tego to zawodnika. O, ale godzina się trafiła. O Jezu, ale beka. Oj, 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 oj. Nieodpowiedzialne zachowanie ze strony Vlahovicia. Mam dwóch zawodników, którzy już nie będą mogli tak mocno presować, bo mają w ataku, bo już mają po dwie, znaczy po żółtej kartce. No dwie tam są razem. <laughs> Dobra, czas zmienić Vlahović, Chiesę.
Blacho to ja zmienię, bo mają po żółtej kartce, to nie można ryzykować z takimi sytuacjami. Cały czas gdzieś błądzę, cały czas. <laughs> Remis w tym meczu jest dobrym wynikiem. Może już pierwsza połowa była dla nas, ale to... Okej. Okej. No cóż, będzie ciężko teraz z tym zwycięstwem. No to jest Manchester City, no będzie ciężko wygrać z The Citizens. Kostić bardzo ładnie, Akanji samobój. Pum, pum. Szczęsny, co ty odwalasz? 10 minut, a ten już tam biegnie. Jeszcze tam po żółtej kartce bardzo ładnie. <laughs> Ładnie dropi. Ładny dropik. Grealish zszedł. No to dziwne. Fodena wprowadził Guardiola. I wiecie, po meczu piąteczka z Pepem Guardiolą. Pan strzelił zbije piąteczkę z takim gościem. To by była bardzo dobra sytuacja. Ale może po zwycięstwie dobrze Bonucci. To był mądry faul. Haaland jest na boisku jeszcze? Nie, Alvareza wpuścił. Co za debil. <laughs> Nie to, że wyzywam pana Pepa Guardiola, ale głupia to była zmiana. Dobrze, panie sędzio, kończymy. Remis w tym meczu. Bardzo dobry wynik, moim zdaniem. Może nasza gra zostawiała też trochę do życzenia, ale w tym meczu remis jest to dobry wynik. I będę to powtarzał cały czas, cały dzień, całą noc. Empoli. Empoli, co znaczy Empoli? Szybka symulacja tego spotkania. Tam mieliśmy szybką symulację z Sampdorią, tak. I teraz mamy znowu Empoli u siebie, ale potem mamy Liverpool <clears throat> po Benfice. Więc to będzie akurat już cięższa sprawa. Ale tutaj najpierw myślę o tym, kurde, remis. To nie jest dobry wynik. Dobra. To nie jest dobra sprawa, bo tracimy też punkty. No Milan do nas doskoczył na 3 oczka. Co chce Bonucci? Bonucci chce pastę. <laughs> Nie wiem, co chce Bonucci, ale niech chce. I tak nie dostanie tego, co chce. Czas na Benfikę.
No przydałaby, tutaj już te 3 punkty powinny być, bo tak. My mamy dojść do półfinału, panowie, to nie są żarty. Nie wiem, jak tam się trafi jakaś łatwa drabina, to fajnie, ale jak dostaniemy Real od razu, to do widzenia robimy. I to mówię z pełną powagą, i to bez żartów, ale tak by było, bo jesteśmy drużyną, która może walczyć o takie rzeczy. Jak to mawiał Czesław Michniewicz, to nigdy nie będzie nasze. Coś, czego nigdy nie zdobędziemy. Bardzo możliwe. Dobra, czas na mecz z Benficą. Kurwa, ten Gatti w ogóle chyba na mecz nie powinien wchodzić, bo on cały czas jest zdenerwowany. Dobra. Milik na ławce, znowu Milik nie zaczyna od pierwszej minuty. Trudno, Vlahović jest w lepszej formie. Skurczybiki zaatakowali, a ja zapomniałem znowu ustawić jednej rzeczy. Ładnie, dużo miejsca i brawo Di Maria. Dobry to był strzał, dużo miejsca zostawili mu obrońcy. I co? I wykorzystał to. No, tego. O tym nie można zapominać. 7 żyć, takie kot. Ja czekaj, czy takie kot 7 żyć, jakoś taka piosenka była kiedyś. Kiedyś. <laughs> Rok temu, dwa, kiedyś. Boomerem jestem. O! Teraz Benfica ma idealną sytuację. Oj, Dawid Neres. Ja pierdzielę. Dawid Neres miał dużo miejsca. Za dużo. Ale może od razu odpocimy się. No jeszcze nie. Gatti w ogóle uderzył. <laughs> Gatti piłkę dotknął. Aha, no jest fantastycznie. Jezu. Dobra, zdejmuję tego Gattiego. Oj, zapomniałem o Cuadrado. Dobra, niech on gra. Takie kot, 7 żyć. W sumie ma dobrą ocenę Danilo, więc nieodpowiedzialne by było zdejmowanie go. No remis tutaj to tak średnio bym powiedział, no tak średnio. Boże. Co tu się dzieje? Teraz dobrze jakby przy tym remisie by dobrze jakby PSV zremisowało z Manchesterem City. Chociaż walka z Manchesterem City mi też się nie fajnie widzi. Nie, wolałbym, żeby City wygrało. Walka z tym, no City prowadzi. I to mam nadzieję, że dużo.
4-0, dobra. Zamknę ryj. Jestem spokojny. Oj, trzeba zmieniać, bo trochę gramy bardzo niedobrze w ofensywie. I to widzę teraz. Vlach opuści boisko, wejdzie Milik, bo to jest moim zdaniem bardzo dobra zmiana. Fantastyczna. Więc mam nadzieję, że jakieś efekty to przyniesie. Uuu, ja takie 7 żyć. 9 zmienia się na 99. Czy mamy dwie dziewiątki teraz na napadzie? Dwie dziewiątki w składzie, można by rzec. A jednak tylko jeden napastnik. No o co chodzi? Nie no, pół żartem, pół serio to mówię. Nie no, tylko żartem. No remis w tym meczu no tak cienko. Tak cienko bym powiedział. No 12 punktów i tak do zdobycia jeszcze, no nie będę się zamartwiał nad tym. Ale no tak cienko bym powiedział, bo tam Benfica to jest jednak drużyna do pyknięcia, chociaż mamy teraz dobrą sytuację. Mamy jeszcze rzut wolny przed polem karnym. Moise Keana trzeba było wprowadzić. No właśnie, trzeba było Moise Keana wprowadzić, bo ten by wyszedł i strzelił. Sandro jeszcze żółtą wyrwał, to było też głupie. Bo ten Danilo mi nie wypadł. Chiesa, druga już żółta kartka. Nieodpowiedzialnie. 1-1, drugi remis już w tej grupie podczas dwóch meczy, więc to dosyć średnio wygląda. Ale trudno. Mam nadzieję, że odrobimy w następnych spotkaniach. Bo i tak strata do drugiego miejsca to jest jeden punkcik. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się już jutro na karierze Tottenhamem.